Kościół Ewangelicko-Prezbiteriański w Gdańsku zaprasza. Zgłębiamy Boże Słowo.
Tak więc jak już też wspominałem przy czytaniu z Księgi Rodzaju, wracamy właśnie do Księgi Wyjścia. I tylko przypomnę pokrótce, co ostatnio omawialiśmy. Ostatnim razem, jak byliśmy w Księdze Wyjścia, omawialiśmy znaczenie ostatniego elementu, który znajdował się w przybytku, czyli omawialiśmy to symboliczne znaczenie ołtarza do spalania kadzidła, czyli rozważaliśmy to, jak modlitwy Bożego Ludu są jak kadzidło unoszące się ku Bogu. Zwróciliśmy też uwagę na taką synchronizację wszystkiego, co działo się w świątyni, jak i na dziedzińcu, czyli na to, jak równocześnie na dziedzińcu, gdy były składane ofiary zagrzeszne, w przybytku było spalane kadzidło, co wskazywało na to takie konieczne połączenie i zależność pomiędzy odkupieńczą ofiarą naszego Pana a naszą modlitwą. Bez ofiary naszego Pana i Jego nieustannego wstawiennictwa przed obliczem Ojca, nasze modlitwy nie byłyby wcale miłą wonią unoszącą się do naszego Boga. A dzisiaj zaś przechodzimy do rozdziału 31 i ten rozdział akurat podzielimy na dwie części, bo on jest taki właśnie, tak mniej więcej się naturalnie dzieli na dwie części. I przeczytam, dzisiaj skupimy się właśnie na tej pierwszej, na pierwszych 11 wersetach i przeczytam zaraz właśnie te pierwsze 11 wersetów 31 rozdziału. Ale zanim przeczytam, pomódlmy się, aby Bóg pobłogosławił czytanie i wykład Jego słowa. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoje słowo. Za Twoje słowo, które zostało stworzone, napisane przez tak wielu ludzi, tak wielu bardzo różnych ludzi na przestrzeni tylu wieków, ale przedstawia ono jedną spójną, wspaniałą historię odkupienia, Panie, Twojego. I Panie, mamy tutaj już w Księdze Wyjścia tak wiele obrazów, tak wiele zapowiedzi, tak wiele symboli, Panie, osoby i dzieła naszego Pana Jezusa Chrystusa. I prosimy Cię, żebyśmy przede wszystkim mogli ujrzeć Twoją chwałę, także właśnie w dzisiejszym czytaniu i wykładzie Twojego słowa. Amen. Więc przeczytam nasz dzisiejszy fragment. I rzekł Pan do Mojżesza: patrz, powołałem imiennie Besalela, syna Uriego, syna Hura z plemienia Judy. I napełniłem go Duchem Bożym, mądrością, rozumem, poznaniem, wszechstronną zręcznością w rzemiośle, pomysłowością w wyrobach ze złota, srebra i miedzi, w szlifowaniu drogich kamieni do oprawy, w snycerstwie i we wszelkiej artystycznej robocie. I oto przydałem mu Oholiaba, syna Ahisamacha z plemienia Dan. A serce każdego zręcznego obdarzyłem umiejętnością wykonywania wszystkiego, co ci rozkazałem. Namiot zgromadzenia, skrzynię świadectwa, wieko, które jest na niej i wszystkie sprzęty namiotu. I stół z jego przyborami, i świecznik ze szczerego złota ze wszystkimi jego przyborami, ołtarz kadzenia, ołtarz całopalenia ze wszystkimi jego przyborami i kadź wraz z jej podstawą. Szaty haftowane, święte szaty dla Arona, kapłana, i szaty jego synów dla służby kapłańskiej. Olej namaszczenia i wonne kadzidło dla przybytku. Niech uczynią wszystko, jak ci nakazałem.
I rozważając fragment dzisiejszy, skupimy się najpierw na tym, jak niewyobrażalną rzeczą było to, że jakikolwiek człowiek w ogóle mógł wykonać przybytek, czyli dom dla Boga na ziemi. Następnie skupimy się na kilku prawdach, które nasz dzisiejszy fragment uczy na temat artystów i sztuki, bo to jest właśnie taki fragment, przy okazji którego aż właśnie nie sztuka nie wspomnieć o sztuce. I na koniec, jak co tydzień, odniesiemy też to wszystko do osoby i dzieła naszego Pana. Zatem zaczynając właśnie od tego, jak to w ogóle było możliwe, żeby człowiek mógł zbudować dom dla Boga. Dotychczas omawialiśmy instrukcje, które Bóg dał Mojżeszowi odnośnie wykonania przybytku, jak i wszystkiego też, co miało znajdować się w przybytku i na jego dziedzińcu. I dopiero tutaj, na sam koniec tych instrukcji, Bóg powołuje, dopiero wskazuje tak naprawdę, kto ma uczynić to wszystko. Mojżesz, słuchając Boga, słuchając tych wszystkich instrukcji, które omawialiśmy, cały czas nie wiedział tak naprawdę, kto ma zrealizować to wszystko. Mogły się właśnie w jego umyśle rodzić pytania, kto będzie w stanie ten przybytek wznieść? Kto będzie godny w ogóle zbudować Bogu dom na ziemi? Kalwin trafnie przedstawia ten problem tymi słowami. Chociaż Bóg nie pominął niczego, co dotyczyło formy przybytku, ale dokładnie opisał wszystko, co należało wykonać, to jednak rzeczywista trudność pracy mogła przytłoczyć rozpaczą zarówno Mojżesza, jak i cały lud. Nie było to bowiem zwykłe dzieło, ani takie, przy którym najzręczniejsi rzemieślnicy mogli wykazać się swoją pomysłowością, ale cudowna konstrukcja, której wzór został pokazany na górze, także wydawało się niewiarygodne, że jakikolwiek śmiertelnik byłby w stanie dzięki swojej sztuce wykonać to, co nakazał Bóg. Słowa, której wzór został pokazany na górze, Mojżesz już słyszał wielokrotnie. W dzisiejszym fragmencie też podobne słowa padły. Przybytek miał zostać zbudowany zgodnie ze wzorem, który Mojżesz ujrzał w górze. A tym wzorem była niebiańska świątynia, której chwała i majestat i piękno zapewne przytłaczały i zachwycały bezgranicznie Mojżesza. I z tego powodu jest rzeczą niewiarygodną, że wykonanie tak wzniosłego i trudnego zadania zostaje powierzone jakiemukolwiek człowiekowi. A jednak Bóg zamiast sam wznieść przybytek, decyduje się uzdolnić do tego zadania grupę artystów i rzemieślników. A także wybiera jedną taką postać szczególną do tego zadania, czyli to jest Besalel właśnie, i on napełnia Besalela Duchem Bożym, mądrością, rozumem, poznaniem, wszechstronną zręcznością w rzemiośle, pomysłowością w wyrobach ze złota, srebra i miedzi i tak dalej, i tak dalej. I warto zwrócić uwagę na to, że jest to pierwsze miejsce w Piśmie Świętym, w którym ktoś jest napełniony Duchem Bożym. Jak przypomnimy sobie o tym, że przybytek miał być miniaturą świata, który Bóg stworzył i rodzajem właśnie takiego nowego stworzenia, w którym Bóg może przechadzać się znowu pośród swojego ludu, jasne się staje, dlaczego Besalel jest napełniony Duchem Bożym.
Przy stworzeniu świata Duch Boży unosił się nad wodami. Tak i teraz przy stworzeniu tego mikroświata, przybytku, Duch Boży wypełnia tego, kto ma nadzorować wszystkie prace, a także sam wykonywać właśnie to najważniejsze z nich, bo później w Księdze Wyjścia też czytamy o tym, że Besalel był tym, który wykonywał najważniejsze z tych prac. Nie tylko to, ale Besalel też zostaje napełniony mądrością, rozumem i poznaniem. A w Księdze Przysłów w 3 rozdziale czytamy następujące słowa. Pan mądrością ugruntował ziemię i rozumem stworzył niebiosa. Dzięki jego poznaniu wytrysnęły wody z otchłani, a z obłoków rosa spadła kroplami. Czyli ponownie paralela pomiędzy stworzeniem świata a wzniesieniem przybytku pod nadzorem Besalela jest podkreślona i utwierdzona. A oba te połączenia, czy te paralele pomiędzy Bogiem a Besalelem właśnie w tych aktach stwórczych, osiągają swoje ostateczne wypełnienie w osobie Jezusa, który także był napełniony Duchem Bożym do wykonania konkretnego dzieła i także dokonał tego dzieła z mądrością, rozumem i poznaniem. Czyli jak najbardziej też możemy powiedzieć, że Besalel jest tutaj typem Chrystusa. Ale jak to wszystko odnosi się do nas, do naszego życia? Jaka jest główna lekcja wypływająca z tej części naszego fragmentu? I przede wszystkim Bóg przypomina nam o tym, że gdy On nas do czegoś powołuje, On jest także wtedy tym źródłem mądrości, rozumu i poznania, abyśmy byli w stanie wykonywać nasze powołanie. Bóg nie powołuje nas najpierw, aby potem nas zostawić z tym powołaniem, abyśmy próbowali jakoś sobie z nim radzić własnymi siłami czy na podstawie własnych zdolności. Bóg powołuje nas do różnych rzeczy w naszych życiach, abyśmy dążyli do wypełniania tych rzeczy, polegając na Nim i przychodząc do Niego, aby On sprawiał zarówno chcenie i wykonanie tego, do czego nas powołuje. W Nim jesteśmy w stanie stawić czoła naszym powołaniom jako chrześcijanie. Ponieważ jak nasz Pan powiedział w naszym dzisiejszym nowotestamentowym czytaniu, beze mnie nic uczynić nie możecie. Musimy przychodzić do naszego Boga, musimy zbliżać się do Niego, aby On nas uzdalniał do tego, żebyśmy mogli wykonać to, do czego nas powołuje. Bóg nie tylko nas powołuje, ale nas też uzdalnia. Nasze naturalne obdarowania też są dane nam przez Boga, ale one nie są wystarczające. Potrzebujemy Bożej łaski, Bożych sił, Bożej mądrości na każdym kroku naszego chrześcijańskiego życia. I przechodząc dalej, jak już właśnie powiedziałem, nie sztuka nie poruszyć tematu sztuki, omawiając dzisiejszy fragment. Jest to jeden z niewielu fragmentów w Bożym Słowie, które mówią dość bezpośrednio o sztuce i o powołaniu artystów. Zatem postaramy się wynieść z dzisiejszego fragmentu kilka prawd właśnie na ten temat. I pierwszą prawdą wypływającą z dzisiejszego fragmentu jest to, że powołanie do bycia artystą jest powołaniem, do którego Bóg wzywa niektórych chrześcijan. Bóg obdarowuje niektórych z nas szczególnymi zdolnościami i darami artystycznymi. I nie czyni tego bez powodu. Dając te zdolności i dary, chce, aby takie osoby używały ich dla Jego chwały.
Jeśli Bóg powołuje kogoś do tego, aby był artystą, to powołanie powinno być realizowane, tak samo jak inne powołania. I niestety artyści, jak właśnie w współczesnym świecie, jak i pewnie też w większości historii, często nie są w stanie utrzymywać się wyłącznie właśnie ze sztuki i muszą pracować jakoś w innym zawodzie, na boku. Jednak na tyle, na ile to jest możliwe, artyści powinni spełniać swoje powołanie, tworząc sztukę, która będzie odzwierciedleniem Bożego piękna, który sam jest przecież najwspanialszym artystą, czego dowody otaczają nas z przytłaczającą obfitością. Nasz Bóg stworzył świat, który jest przepełniony pięknem. Od potężnych, majestatycznych gór i lasów po malutkie owady, które są niesamowicie fascynujące. Cały Boży świat jest wielkim dziełem sztuki naszego Boga. To, że Bóg stworzył coś takiego jak muzyka na przykład, jak różnorodność tonów i barw dźwięku, jest kolejnym dowodem Jego artystycznego geniuszu. Ale nie tylko w objawieniu ogólnym mamy dowody tego, że nasz Bóg jest artystą. Objawienie szczególne, czyli Pismo Święte, także jest dziełem sztuki literackiej, w którym to mamy zarówno narracje historyczne, opowiadania, kroniki, ale także poezję. I skoro nasz Bóg jest tak wspaniałym i wszechstronnym artystą, nie powinno nas dziwić, że niektóre ze swoich dzieci powołuje do tego wzniosłego i ważnego powołania. I to wszystko prowadzi nas do drugiej prawdy, której uczy nas ten fragment, tym razem o samej sztuce już. Nasz dzisiejszy fragment uczy nas także o wartości sztuki i o celu sztuki. Przybytek miał być miejscem odzwierciedlającym niebiańską świątynię. Artyści powołani przez Boga mieli wypełnić to miejsce dziełami sztuki, które Bóg przykazał, które Bóg poinstruował. I w dużej mierze te dzieła sztuki miały symboliczne znaczenia, jak na przykład Arka Przymierza, stół na chleby obecności czy ołtarze. Jednak były także elementy albo tych właśnie rzeczy, albo też po prostu elementy dekoracyjne, które nie miały wyraźnego symbolicznego znaczenia, choć wiadomo, że komentatorzy, jakby się czytało, to doszukują się symbolicznych znaczeń w każdym elemencie. Bóg przepełnił swój przybytek pięknem, ponieważ jego niebiańska świątynia także jest przepełniona doskonałym pięknem. A Boża niebiańska świątynia jest przepełniona pięknem, ponieważ sam Bóg jest doskonale piękny. Świat, który Bóg stworzył, jest piękny, ale jest tylko nikłym odbiciem tego, jak pięknym jest nasz Bóg. I to są właśnie dwa główne, czy najważniejsze cele sztuki. Sztuka symboliczna ma wskazywać na to, co Bóg uczynił, na cudowne dzieło odkupienia, którego nasz Bóg dokonał. Albo ma wskazywać też na jakiś aspekt charakteru naszego Boga, na jakąś cnotę. Ale nie każda sztuka jest symboliczna. Często sztuka jest też abstrakcyjna. Nie posiada żadnego symbolicznego znaczenia, po prostu odzwierciedla piękno naszego Stwórcy. I taka sztuka też może przynosić chwałę naszemu Bogu. I patrząc na te najwyższe cele sztuki, można by pomyśleć, że najlepszą sztukę powinni wykonywać chrześcijanie. Przecież to właśnie chrześcijanie doświadczają wspaniałej łaski Bożej, Jego odkupieńczej miłości. Także chrześcijanie rozumieją, że Bóg jest artystą, który stworzył tak niewyobrażalnie piękny świat. Powinni także mieć dodatkową motywację przynoszenia Bogu chwały w tym, co robią.
A to wszystko powinno ich prowadzić do wykonywania najwspanialszej sztuki. Jednak niestety bardzo często w rzeczywistości wydaje się być zupełnie odwrotnie. Tak zwana sztuka chrześcijańska często uważana jest za wartościową tylko ze względu na to, że jest chrześcijańska. Ale jej jakość często niestety pozostawia wiele do życzenia. A sztuka wykonywana przez niechrześcijan często lepiej odzwierciedla piękno ich Stwórcy niż sztuka chrześcijan. A nawet często niechrześcijanie przez swoją sztukę przedstawiają dążenia do odkupienia i do świata, w którym zło przestaje istnieć. Zatem jako chrześcijanie, czy to artyści, czy też chrześcijanie wszystkich innych zawodów, bo wiadomo, że większość z nas nie jest powołanych do tego, żeby być artystami. We wszystkim, co robimy, powinniśmy zawsze dążyć do tego, aby to, co robimy, było jakościowo najlepsze. Jak to tylko jest możliwe, co do właśnie naszych możliwości. Przypisuje się Lutrowi takie powiedzenie, że szewc chrześcijański nie powinien robić butów z małymi krzyżykami, tylko powinien robić po prostu jakościowo dobre buty. I podsumowując to wszystko o artystach i o sztuce, dość jasne staje się to, jak bardzo wartościowa jest sztuka w oczach naszego Boga. Na tyle ważna, że przepełnił swój przybytek dziełami sztuki, aby symbolicznie opowiadały historię zbawienia, tak, ale także po to, aby poprzez swoje piękno przynosiły Jemu chwałę, który sam jest doskonale piękny. Jest także ważna ze względu na nas, ponieważ piękno sztuki kieruje nasz wzrok na tego, który jest źródłem wszelkiego piękna i dobra. Zachwycając się piękną muzyką, oglądając piękne obrazy, czy czytając piękne dzieło literackie, możemy się dalej przekonywać o tym, jak dobrym i wspaniałym jest nasz Bóg. Jeszcze jedna rzecz. W upadłym świecie sztuka też ma jeszcze jedną funkcję i funkcję, którą myślę, że niechrześcijanie też bardzo często dobrze oddają. Funkcję opowiadania prawdy o świecie, prawdy o upadku, prawdy o brzydocie tego świata. I to też jest tak naprawdę celem sztuki w tym upadłym świecie, żeby zarówno przedstawić nam to, co jest nie tak ze światem, ale właśnie potem, żeby też przedstawić nam to, że jest nadzieja na to, żeby doświadczyć odkupienia. Jest też nadzieja świata, w którym to wszystko przeminie. I powoli kończąc, chciałbym jak co tydzień odnieść nasz fragment do osoby i dzieła naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jak już wspomniałem nieraz, nasz Bóg jest najwspanialszym artystą. Jest źródłem wszelkiego piękna. Mówiliśmy także o tym, że sztuka, jeśli jest sztuką symboliczną, powinna wskazywać na dzieło Bożego odkupienia albo na jakiś aspekt Bożego charakteru. Jednak jak pomyślimy o dziele odkupienia, którego Bóg dokonał, punktem kulminacyjnym tego dzieła był krzyż naszego Pana, na którym cierpiał niewyobrażalne cierpienia w duszy i w ciele dla nas grzeszników. I nie jest to obraz piękna i doskonałości, jaki byśmy chcieli ujrzeć. Raczej jest to obraz, od którego naturalnie chcemy odwrócić swój wzrok. Jednak to właśnie na krzyżu Boże piękno odkupieńczej miłości jest ukazane najpełniej. I to właśnie do krzyża mamy się uciekać z naszym grzechem, aby wciąż doświadczać Bożej łaski i dobroci.
Jest też sposób, w który Bóg uwieńczył znaki tej zbawczej męki naszego Pana. Ślady na rękach, na nogach i na boku naszego Pana wiemy, że były także obecne w Jego uwielbionym ciele. I te znaki męki naszego Pana w piękny i uwielbiony sposób wiecznie opowiadają historię najwspanialszego odkupieńczego dzieła naszego Boga. I one są właśnie tym najpiękniejszym obrazem tego dzieła, które już zostało dokonane. Już nie musi być powtarzane, jest dokonane raz na zawsze i osiągnęło to, co miało osiągnąć. I Chrystus teraz w uwielbionym ciele, które nosi znaki właśnie tej męki, jest otoczony chwałą, jest otoczony pięknem właśnie i chwałą swoją w niebiańskiej świątyni. I do tego dążymy właśnie, do tego dążymy jako chrześcijanie. To jest nasza nadzieja i to jest to, do czego dążymy. Oglądanie Boga. Oglądanie Boga, który jest doskonale piękny i oglądanie Chrystusa, który wciąż jest człowiekiem. Człowiekiem noszącym znaki Jego odkupieńczej męki. I siedzi On po prawicy swojego Ojca, wstawia się za nami i czekamy tego dnia, wyczekujemy tego dnia, w którym będziemy mogli oglądać Go twarzą w twarz, podziwiać piękno naszego Boga. A teraz tutaj na ziemi możemy właśnie widzieć tylko jak przez zwierciadło to wszystko. Możemy widzieć piękno naszego Boga zarówno właśnie w sztuce, jak już mówiliśmy. Możemy widzieć piękno naszego Boga w otaczającym nas świecie, w tym stworzeniu, które On stworzył, w Jego doskonałych dziełach sztuki. Ale możemy też widzieć przede wszystkim Boże piękno, zwracając się do Jego Słowa, ponieważ w Jego Słowie czytamy właśnie o tym odkupieńczym dziele. Czytamy o tym dziele, które objawia nam piękno w tak nietypowy sposób właśnie, jak to było objawione na krzyżu naszego Pana. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty objawiasz nam się na tak wiele różnych sposobów. Dziękujemy Ci, Panie, za ten fragment, który mówi nam o powołaniu Besalela i Oholiaba i jego pomocników do zrealizowania, Panie, tak niesamowicie trudnego i odpowiedzialnego zadania, jak przygotowanie domu, Panie, dla Ciebie. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że Ty nie tylko ich powołujesz do niesamowicie trudnych i wielkich zadań dla Ciebie, ale dalej, Panie, powołujesz zwyczajnych ludzi do tego, żeby służyli Tobie, do tego, żeby czynili dla Ciebie, Panie, cudowne i wspaniałe rzeczy. Choć pozornie mogą wydawać się znikome, Panie, Ty używasz nas, Panie, do tego, żeby budować swój Kościół, do tego, żeby poszerzać swoje królestwo. I Panie, jesteśmy zachwyceni i zadziwieni tym, że używasz nas, grzesznych ludzi, do tego, żeby czynić wspaniałe i cudowne rzeczy. I prosimy Cię, żebyśmy nie zapominali o tym, że w tych powołaniach nie jesteśmy sami i nie powinniśmy nigdy być sami. Powinniśmy, Panie, zawsze polegać na Tobie, też na zachęcie i na na pomocy innych chrześcijan. Prosimy Cię, Boże, żebyśmy zawsze uciekali się do Ciebie po siły, mądrość, rozwagę, prowadzenie, abyśmy wiedzieli, Panie, jak wypełniać nasze każde powołanie, do którego nas powołujesz. I dziękujemy Ci, Boże, za sztukę, za to, że Ty powołujesz niektórych z nas i obdarowujesz niektórych z nas do tego, żeby upodabniać się do Ciebie właśnie w ten sposób, poprzez bycie artystami. Panie, Ty jesteś najwspanialszym artystą i chcesz także, aby niektórzy z nas byli artystami, aby oddawali Tobie chwałę i cześć poprzez sztukę. Prosimy Cię, Panie, o to, żeby chrześcijańscy artyści naprawdę przykładali się do tego, co robią i chcieli, Panie, robić to, co jest najwspanialsze dla Twojej chwały, Panie, aby oddawać Twoje piękno i opowiadać, Panie, Twoje wielkie dzieła odkupienia. Panie, uwielbiamy Ciebie i dziękujemy Tobie za naszego Pana Jezusa Chrystusa, za Jego dzieło odkupienia, które objawia nam najwspanialsze piękno, jakie istnieje na ziemi. Amen.